Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o tytule Room Tour pokoiku dziecięcego. Chciałabym pokazać Wam, jak wygląda pokoik naszej małej Dusi. Ja już go zrobiłam z Michałem jakiś czas temu, bo nie mogłam się doczekać, ja jestem w gorącej wodzie kąpana i u mnie musi być wszystko jakby na miesiąc wcześniej, mimo że <laughs> jeszcze mam do terminu no, 5 tygodni, 4. To u mnie musi być już wszystko gotowe zawczasu, żebym ja się nie denerwowała, że czegoś nie ma, że nic nie jest przygotowane. Tak jak Wam mówiłam ostatnio, że tak mnie ta półka denerwowała, że Michał jej nie przykręcił jeszcze. <laughs> Także już mam półkę, już mi ją przykręcił. Pokoik mały jest podzielony troszkę na jakby część jej i część Michała. W części Michała jest biurko, no bo on tam sobie gra i tak dalej. No i jest z drugiej strony jakby miejsce dla małej, tam gdzie będzie spała, tam gdzie będziemy ją przebierać, tam gdzie będziemy przytrzymywać wszystkie jej rzeczy. Także za chwilkę wrzucę Wam wszystkie przebitki, a potem może opowiem, skąd co jest. Tylko nie wiem jeszcze, jak to zrobić, bo jeszcze tego nie umiem. W sensie, no jak zrobić przebitki, co mam za każdym razem mówić? Dobra, jakoś to zaraz wykminimy. Także zapraszam do oglądania. Będę się posiłkować telefonem, bo mam tą aplikację IKEA, a jakby praktycznie cały pokoik jest z IKEA, <laughs> naprawdę. Te rzeczy mi się najbardziej podobają, są takie w miarę w dobrej cenie. I tak. Więc tak, szafa to jest... Nie garbię się. Szafa to jest pak z Ikei. Tam mamy, na dole mamy półki na buty, ja nie otwierałam jej, no ale mam jeszcze tam bajzel trochę. Mamy 4 wysuwane szuflady. No i takie półeczki do samej góry, żeby układać tam ciuszki. Drzwi to są te, one się nazywają Tyssedal. No, więc tak.
Komoda to jest komoda Hemnes Biała Bejca i ona chyba zmieniła troszkę formułę w Ikei, bo my mieliśmy wcześniej też tą Hemnes, tylko że ciemny brąz, jakoś tak, nie pamiętam jak się nazywa ten kolor i ją udało nam się sprzedać na OLX-ie. Polecam sprzedawać tam rzeczy, bo naprawdę można w dobrej cenie sprzedać stare meble. I ona była lżejsza, a teraz ta nowa komoda Hemnes, ta biała Bejca, jest, jak ją składaliśmy, to ona ma dodatkowe takie usztywnienia z boku, takie ogromne płyty, które są mega ciężkie, więc jakby przeniesienie jej, jakby sama w tym momencie na pewno bym nie dała rady, bo ja już ledwo cokolwiek robię, ale ogólnie jest bardzo ciężka. Więc tak, i ona kosztowała 499 zł. Ramki, które wiszą na ścianie, są też z Ikei, Knopang. I one mają rozmiar 40 na 50. Przewijak mamy też z Ikei, ale udało nam się go odkupić od sąsiadów z osiedla. On normalnie kosztuje chyba 240 zł w Ikei. Nam udało się odkupić za 100 zł w superstanie i jeszcze do tego sąsiedzi dorzucili nam na wanienkę stojak też z Ikei i jakby wanienkę też mamy z Ikei, tą taką malusią za 30 zł. A na przewijaku mamy kosze zawieszane i one się nazywają Onskling. Ja to wszystko to Wam umieszczę na dole, żeby nie było. Biurko, przy którym siedzi teraz Michał i pracuje i sobie gra, to jest biurko Alex. On ma wymiar 131 na 60 i ono kosztuje 500 zł i jest mega solidne, tak? Przynajmniej jakby jak użytkujemy je 2 miesiące czy tam miesiąc, no to naprawdę jest fajne i ma dwie wysuwane głębokie szuflady, więc super, naprawdę polecam. Na komodzie mam dwa te takie, to są serwetniki, ale ja tam będę trzymała jakieś tam rzeczy do pielęgnacji maluszka. I one są po 19,99 za sztukę. Ta ramka, w której jest zdjęcie z USG z trzeciego trymestru, nie, nie z trzeciego trymestru, no chyba byliśmy w 27 tygodniu, w 3D, ta ramka to jest Longviken i ona kosztowała 20 zł.
Ta półka. Półka, która wisi nad grzejnikiem, to jest Bergschult i ona jest o wymiarze 80 na 30, kosztowała 40 zł. Tylko my się dobrze oszukaliśmy, bo myśleliśmy, że tam jakby w tej półce są wsporniki jakieś, nie wiem czemu tak to jakby rozkminiliśmy, <laughs> ale tak myśleliśmy. A okazało się, że ich w tym momencie nie było w Ikei, musieliśmy jeździć drugi raz i dokupywać wsporniki i one są po 12 chyba złotych za sztukę. Tak żeby przykręcić i tam Michał, z tego co mówił, to jest jakiś problem z wkrętami. Jak on kupował w Leroy Merlin wkręty, to tam nieźle się musiał z jakimś tam panem wybierać te wkręty, bo tam jakiś tam był problem ogólnie. <laughs> Nie wiem jakiego typu, ale był. Okej, chyba to wszystko. Lustro zamawiałam przez Allegro i ono ma średnicę 50 cm. Wstawię Wam link na dole. No jest piękne. Przynajmniej mi się bardzo podoba i dodaje takiego uroku w tym pokoiku. A, jeszcze zasłony. Zasłony są też z Ikei. Zasłony to są zasłony zaciemniane, jasno-różowe Majgul. I one kosztowały 160 zł. Jakby w zestawie są dwie zasłony, no bo tak jakby na szerokie okno jest, tak, żeby było z dwóch stron. A ja przywiesiłam na jedno okno, bo mamy tam małe okna, na jedno jedno, a na drugą, no drugą <laughs> zasłonę, takie to logiczne. Jeszcze łóżeczko. Łóżeczko jest z firmy Woodies, woodies.pl, tam zamawiałam łóżeczko. I to jest model Country Code, wymiar jego jest 120 na 60. I ono kosztowało 350, tak, 300, ja wam powiem, 339 zł. I do tego jeszcze w tej samej firmie kupiliśmy małej materacyk do spania. On jest piankowo-lateksowy i on kosztował chyba 280 zł. Też wrzucę Wam linki na dole.
Słuchajcie, no to już jest wszystko. Bardzo dziękuję, że zechcieliście obejrzeć ten filmik. Jest mi niezmiernie miło. Jeżeli czegoś nie powiedziałam, to postaram się dopisać, bo trochę jeszcze mnie stresuje kamera i mogłam o czymś zapomnieć. I jeżeli coś Wam się spodobało w tym pokoiku, albo jeżeli macie jakieś tam pytania, to piszcie w komentarzach, a ja na bieżąco będę odpisywać, bo staram się tam zaglądać i czytać cały czas, co tam się dzieje. No to także tak. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na pewno będzie, bo mam zajawkę na maksa, także do zobaczenia, pa!